To była Clair, bezimienni coś jej zrobili. Clair była przywiązana... Była przywiązana centrum tego mechanizmu. Pokaż mi centrum. Hyc! Wytyfy! Tu muszę figurkę Clair umieścić. Co to się dzieje? Co to jest? Ktoś to malował. A tu był chłopczyk, to może Ethan. Bo tak wygląda trochę na niego. Takie rączki ma trochę za małe takie. Co to był za statek? Wśród pasażerów był mój ojciec, mała Clair i jej matka. Artysta namalował im portret. Nam, ciołku, powinieneś powiedzieć. Mój Boże, co tutaj się dzieje? Znalazłem szkatułkę zawierającą fotografię z kilkoma osobami. Był wśród nich bla, bla, bla. Nie wiedziałam, jak to było możliwe. Przecież Clair nigdy nie poznała mego ojca. No, była mała, to może nie pamiętam. Mój Boże, taki ograniczony umysł. Muszę ustawić tutaj figurkę. To teraz może będzie Ethan. Figurka Ethana. <gasps> Właśnie taki, takie maski noszą bezimienni. Patrzcie. Czyli tak. Była Clair, był ktoś. I teraz będzie ojciec Ethana? Tak wygląda to. Co to jest? Pokaż mnie to. Fałszywy dowód. Brakuje zdjęcia. Brakuje drugiej drewnianej dłoni. Czego jeszcze brakuje? Muszę znaleźć brakujące przedmioty. Jak znajdę jakąś drewnianą dłoń, to na pewno. Na tym obrazie jest mój ojciec, wydający werdykt na niewinnego człowieka. Nie wierzę w to, mój ojciec jest sprawiedliwy. Jakie kolomacje. To tak. Yy, o, i znowu. O kurde, tyle rzeczy. Dobra. Brzytwa, oko, wędka, kukurydza, płetwy, zmielona kawa, laska, stetoskop, znaczek, lizak w kształcie laski, tamburyno, śrubokręt. Was chyba zgięło. To tak, laska. <laughs> Jezu, ale tu jest śmieciowisko. Zmielona kawa? Nie? Brzytwa? Nie? Kukurydza. No przecież tu jest kukurydza, ja ją widzę, no. Mój Boże.
A co, do czego to? Mogę, mogę tym otworzyć? To nie pomoże? Tą puszeczkę mogę otworzyć. O, tu jest kukurydza. Wow. Znalazłam kukurydzę. Czy jest jakiś ptaszek? A śnieżynka? Nie. Śrubokręt. Cokolwiek to jest. Brzytwa! O, patrzcie. Oko. Tu jest oko? Oko tak jakby cię potrzebuje. Płetwy, lizak w, w kształcie laski. A ja cholera wiem, jaki to lizak teraz. A ten chyba. Candy canes to się nazywa, tak? Tak mi się coś wydaje. Tu, tu, ru. Płetwy. Boże, czy tutaj... O, tutaj są płetwy, ale czy to musi być taki bałagan? Nie obraziła... Uuu. Farbki. Tu są? Patrzcie, oko mam namalować. Różowe. Patrzcie, różowe oko. Wędka. No wędka to jest raczej długa, to muszę szukać czegoś długiego. Prawda? Tu jest. Zmielona kawa. Dobra, tu jest kawa. Tu jest jakiś knot. Czyli to... A tu są... Aha! Jakie sprytne. Tu jest kawa zmielona. Stetoskop. Stete... Stetoskop. Dobrze przeczytałam. Myślałam już, że źle. O cholera, gdzie to jest? Ym... Piłki nie mogę znaleźć? Dobra, wiem, że tu jest, tu jest! Boże, Helfy, prawo, lewo! Prawy górny! Patrzcie, patrzcie, faktycznie był prawy górny. <laughs> Mój Boziu. Znaczek, tamburyno i śrubokręt. No tamburino jakieś okrągłe, to może gdzieś... O, jest znaczek. Tamburyno. Gdzie jesteś, tamburynie? Jeszcze znaczek jeden muszę znaleźć, może tutaj? Nie. Dobra, tu jest znaczek. Tamburyn. I dziadek do orzechów. Tu jest ślimak. Dużo tych ślimaków tutaj mają. No, szlak by to trafił. Jeszcze mam śrubokręt znaleźć. Ta gra jest po prostu mądra. Udowadnia mi, że ja jestem głupia. Albo po prostu mało spostrzegawcza. Eee...
No, nie widzę tak tego śrubokrętu. Coś tutaj się tu błyska jakoś tak. No, śrubokręt, no nie wierzę. I co jeszcze ten nieszczęsny tamburyno muszę znaleźć. Tu jest lina. To ja się może tak oddalę i spojrzę na to z perspektywy dalszej. Um. <laughs> A tyle razy patrzyłam na tę babkę, no. Znalazłeś laskę i śrubokręt. Jupi! Co to jest? Co Claire robi na tym obrazie? Dlaczego szczuje tego biednego człowieka psem? Mój Boże, co tu się dzieje? Czy ci ludzie są powiązani z tą zagadką? Dobra, to się błyska. Aha, to jest to, co tej ręki nie ma i tego. Aha, tu jest, jak wskazuje niewinnego człowieka. O, tu. Pędzel mogę ukraść? Mogę. A to tego... Daj mi to! Cała siódemka winowajców jest w mieście, wkrótce się zemszczę. dwadzieścia lat czekania wkrótce się opłaci. Dziewczyna i stary sędzia są ostatni na mojej liście. Czas powrócić na wieżę. <gasps> Sauron! Napisał coś o dziewczynie i starym sędziu. Czy ma na myśli Claire i mego ojca? Czemu mieliby być winni? Phoenix. R- rozbłysk. E, nie mogę. Ja bym chciała to zabrać. Daj mi to. Śrubokręt oddaj. Nie? Klej. Nie? Wstążka? Czyli po prostu nie muszę tego brać stąd, tak mi się wydaje. O! Mój ojciec będzie następny, bezimienni chcą jego porwać? Aha, te... <gasps> Teraz mam śrubokręt do tego! Mój ojciec jest w niebezpieczeństwie, muszę odnaleźć go i ostrzec. Na pewno to zrobimy. Tylko póki co... Aha, tu nie możemy... Etanie, bezimienni weszli do sądu. Twój ojciec może być w niebezpieczeństwie. Znajdź klucz do miasta i pójdź na skwer. Okej, tylko słuchaj koleś, bo tutaj jest taka sprawa, że ja mam śrubokręt i mogę se podkręcać śrubki. <laughs> Hehehe. O, jakie ła... O, pewnie to będzie jakaś minigra. Kuźwa, wiedziałam. Kliknij na wybrany żeton, aby poruszyć jego otoczeniem. Żeby wyłączyć alarm, musisz przysunąć wszystkie żetony w odpowiednie narożniki. What? Oh shit. O, chyba nie to chciałam. Holy moly. O! Aha, jeszcze muszę to dostać. O nie, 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 nie. Fuck! Um. Um.
Oh, holy moly. Nie! To nie tak miało być. Milion lat później. Helfy odkryła, jak to działa. Nie, nie, nie. Musi to być inaczej. Dobra, mam jeden kolor. Teraz jakoś te brązowe. Uk! Nie! Oh, holy moly. Nie do końca miałam to na myśli. No dobra, to jest... Patrzcie, jakie cwaniaki. Nie, wracaj tu. Oh, shit. <laughs> Ta. O! Jestem chyba bliżej niż dalej. O, ja cię kręcę. Te logiczne zagadki to mnie kiedyś zabiją. Nie, ty tam masz zostać.
Tak blisko, tak daleko. No dobra. Powiedzmy, że to się jakoś tutaj to... Ni Hugo, nie ustawi się to. Mam już dwa i jeszcze jeden. Czemu nie mogę tam... Mm. Jak ja mam to zrobić? Ale patrzcie, chociaż dobrze zrobiłam fioletowy, dopiero teraz tutaj zauważyłam, że tutaj są kolory, jakie w którym ma być. Mój Boże. Nie można ruszać, tak? To ja zrobię jakieś kalamacje tutaj. Czyli to muszę po prostu porobić. To wskoczy tu. Haha! I co teraz? Nie, to nie tu. Nie za wiele mi to dało. Ja cię kręcę, ale to jest trudne. Może jak po prostu poklikam sobie, to się coś ustawi samo. Eee, to tutaj, to tu. O, o mój Boże, ja to zrobiłam. To z tym pewnie tego nie zrobię teraz. Trudne sprawy. O, czy to się ułoży? Halleluja, halleluja. Mój Boże, to było chyba najtrudniejsze, co mogło być w tej grze. Rozdób to! Dawaj, dawaj, kradnę to. Aha, tu już nic nie mogę zrobić. Dobra. Um, laseczką? Nie. Pędzelkiem? Łomikiem? O.
Wyciągaj to. Daj mi monetkę. Czyli tak, tu już nic nie mam, tu, aha. Tu jeszcze tylko ten klucz, dobra. Uciekamy, Gryfie, mam dla ciebie jabłuszko. Oddaj mi swój skarb. Kluczyk, dziękuję. Aha, jeszcze śrubki. Czy tam kółeczka. Nie mogę sztylecikiem, a pędzelkiem, olosyczką, wstążeczką. Nie. Damn you. Yy, tylko tak. A to nie mogę się tutaj dostać laską? Nie. To chyba wychodzi na to, że... A tu jest gwiazdka. A nie, w dupę mogę z tą gwiazdeczkę wstawić. Mi się wydaje. Pokaż mi to. Ja mam czarodziejski klucz. Otwórz drzwi.